Cześć kochani, dzisiaj zajmiemy się tematem, który chodzi mi po głowie już od kilku miesięcy, w zasadzie od momentu, w którym po wielu latach odświeżyłem sobie książkę Labirynt Zła. A jest to lektura o tyle intrygująca, że ona stanowi swojego rodzaju prolog do Zemsty Sithów, więc pojawia się w niej masa wątków bardzo mocno powiązanych z trzecim epizodem. Jednym z najciekawszych motywów opisanych w książce, a które pojawiają się również w filmie, jest bitwa o Coruscant, a więc coś, co mogliśmy w Zemście Sithów zobaczyć w tej sekwencji otwierającej film, natomiast nie wiemy zbyt wiele o tym, co działo się wcześniej, bo tutaj jakby zaczynamy śledzić tę bitwę tylko w końcowej fazie. I w tym kontekście bardzo ciekawe jest to, co ma nam do zaoferowania książka Labirynt Zła. Bo widzicie, okazuje się, że atak separatystów na Coruscant był tak naprawdę jedynie dywersją, która miała na celu powstrzymanie Jedi przed odkryciem prawdziwej tożsamości kanclerza Palpatina. Rycerze byli bowiem w tym czasie na tropie Mrocznego Lorda Sithów i w zasadzie od odkrycia prawdziwej tożsamości kanclerza dzieliły ich już nawet nie tyle godziny, co prawdopodobnie minuty. W tym materiale opowiem wam więc, co wydarzyło się tuż przed rozpoczęciem akcji Zemsty Sithów, a także jak wyglądało spotkanie grupy komandosów klonów z samym Darthem Sidiousem. No dobra, to zaczynamy. Materiał ten dotyczy Kontinuum Legend. Zacznijmy od tego, że takim motorem napędowym fabuły Labiryntu Zła jest odnalezienie przez Jedi mechanofotela, należącego do wicekróla Federacji Handlowej. Mebel ten możecie kojarzyć z Mrocznego Widma, bo po pałacu na Naboo przemieszczał się na nim Nute Gunray. Oczywiście fotel sam w sobie nie stanowiłby zbyt istotnego łupu wojennego, gdyby nie fakt, że zainstalowano w nim specjalny system łączności, którego wicekról używał do komunikowania się z Sithem. Dzięki temu, że nie wszystkie dane zostały usunięte z tego fotela, co było oczywiście niewyobrażalnym błędem ze strony Newta Gunraya, Jedi zdołali odkryć zapis rozmowy wicekróla z Sidiousem, a to oczywiście naprowadziło ich na trop samego Mrocznego Lorda. Wszczęte następnie pilnie śledztwo doprowadziło Jedi do tak zwanej dzielnicy Robót i budynku, w którym dochodziło do regularnych spotkań pomiędzy hrabią Dooku a Sidiousem. Miejscówkę tę zresztą kojarzycie pewnie z Ataku Klonów, bo to tam hrabia Dooku przekazywał Palpatinowi plany Gwiazdy Śmierci.
Z tego miejsca Mace Windu oraz Shaak Ti, a także towarzyszący im komandosi klony, ruszyli tropem Sidiousa wprost do podziemnych tuneli. Kiedy Windu dowiedział się, że te tunele bezpośrednio łączą się między innymi z dzielnicą senacką, uznał, że grupa, którą dowodzi, musi podążyć właśnie w tym kierunku. W końcu, jak zdradził w Ataku Klonów Obi-Wanowi Dooku, Lord Sithów miał w swojej garści Senat. To też Mace wydedukował, że tajemniczy Sith najpewniej wyruszył ku dzielnicy senackiej. I oczywiście miał rację, ale gdy jego grupa dotarła w końcu na miejsce, to pod ziemiami Coruscant wstrząsnęły potężne eksplozje. To właśnie wtedy rozpoczął się atak separatystów na stolicę Republiki, którego końcową fazę widzieliśmy oczywiście w Zemście Sithów. Tak się bowiem składa, że Palpatine doskonale wiedział o tym, że rycerze Jedi są na jego tropie, a to dlatego, że rycerze sami powiedzieli to kanclerzowi, informując go, że są bardzo blisko schwytania Mrocznego Lorda, który prawdopodobnie stoi za wybuchem wojen klonów. Ten atak separatystów na Coruscant był więc jedynie dywersją, która miała na celu odwrócenie uwagi Jedi od śledztwa i samego Palpatina, który przy okazji zaplanował też własne porwanie przez Grievousa. Kiedy bitwa na powierzchni się rozpoczęła, Mace Windu oraz Shaak Ti popędzili na górę, żeby pomóc tamtejszym siłom w walce z armią droidów. Natomiast części żołnierzy klonów pod dowództwem komandosa o imieniu Valiant nakazano kontynuowanie poszukiwań Mrocznego Lorda. Grupa klonów, która była też przy okazji wspierana przez oficera wywiadu Senatu Republiki, udała się więc w głąb tuneli bez wsparcia rycerzy Jedi, co potem okazało się katastrofalnym w skutkach błędem, ale do tego jeszcze za chwilę przejdziemy. Koniec końców w tych tunelach klonom udało się znaleźć tajne przejście w jeszcze niższe rejony podziemi planety miasta. Rejony, w których znajdowało się tajne centrum komunikacyjne Dartha Sidiousa. Ta grupa uderzeniowa wraz ze wspomnianym oficerem dotarła w końcu do pomieszczenia, w którym, jak wykazały ich skanery, znajdowała się jedna istota żywa. Początkowo ów oficer chciał skontaktować się z Jedi i poinformować ich o swoim odkryciu, no a także oczywiście poprosić o wsparcie, ale z racji na toczące się na powierzchni działania wojenne, łączność została zakłócona i nie było możliwości nawiązania połączenia z Mace'em Windu. Grupa postanowiła więc działać sama. Nikt nie myślał nawet o wycofywaniu się, to zwyczajnie nie wchodziło w grę, bo każdy miał świadomość, że jeśli teraz odpuszczą, to ten tajemniczy Sith, będący teraz najwyraźniej na wyciągnięcie ręki, znowu rozpłynie się w powietrzu, a szanse na jego ponowne odnalezienie były naprawdę trudne do oszacowania. Poza tym to była szansa na zakończenie wojen klonów tu i teraz.
Po krótkich przygotowaniach klony dały w końcu znać, że są gotowe do podjęcia szturmu, ale w tym samym momencie za ich plecami pojawili się geonozjańscy wojownicy z blasterami sonicznymi wycelowanymi w głowy żołnierzy Republiki. Po chwili w korytarzu rozpętało się prawdziwe piekło, a nasza grupa uderzeniowa poczuła na własnej skórze nie tylko siłę sonicznych blasterów, ale i potęgę samej mocy. Komandosi zwalili się na podłogę, jakby przewrócił ich potężny podmuch huraganu. Valiant i specjalista od ładunków wybuchowych oderwali się od posadzki i zderzyli głową z metalową płytą drzwi. Oficer wywiadu uniósł się w powietrze i wyrżnął plecami w ścianę z taką siłą, że jego wnętrzności przemieniły się w gąbczastą miazgę. Mógł się jedynie domyślać, że na jakiś trudny do ustalenia czas stracił przytomność. Kiedy ją odzyskał, leżał skulony pod ścianą w pozycji, jakiej nie mógłby przyjąć żaden zdrowy człowiek. Czuł się, jakby każda kość jego ciała stała się giętka i plastyczna. Nagle widoczne w oddali drzwi otworzyły się, zalewając korytarz jaskrawym światłem. Z pokoju wyszły dwa droidy zabójcy, a zaraz po nich pomieszczenie opuścił mężczyzna średniego wzrostu i budowy ciała, który nonszalancko przestąpił groteskowo wygięte ciało Valianta. Nie zważając na gasnący umysł, oficer znalazł sekundę, żeby wpaść w osłupienie, bo od razu rozpoznał tego człowieka. Niewiarygodne, pomyślał. Jak podejrzewali mistrzowie Jedi, Sithowie rzeczywiście przeniknęli na najwyższe szczeble władzy Republiki. Mężczyzna nie starał się nawet ukryć tożsamości, co uświadomiło oficerowi wywiadu, że za chwilę umrze. Wkrótce potem naprawdę wydał ostatnie tchnienie. Oddział klonów i wywiadu Senatu został wręcz zmasakrowany przez Geonosian i samego Palpatina, zaś ciał tych żołnierzy nigdy nie odnaleziono. Siły Republiki były więc o krok od zdemaskowania Palpatina, ale jego dywersja w postaci ataku separatystów na Coruscant kupiła mu tak potrzebny czas. Nie tylko zdążył on wydać z tego tajnego pomieszczenia swoje ostatnie rozkazy separatystom i zabić też przy okazji tropiącego klony, ale udało mu się też na czas wrócić do swoich prywatnych kwater, nim pojawią się tam Jedi oddelegowani do ochrony kanclerza w razie konfliktu zbrojnego. Za to późniejsze porwanie kanclerza przez Grievousa, a więc ten wątek, od którego w zasadzie zaczynamy zemstę Sithów, ponownie oddaliło podejrzenia rycerzy od Palpatina, a przynajmniej zrobiło to na jakiś czas, wystarczający, by doprowadzić potem Jedi i Republikę do upadku.
Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście na kanale więcej materiałów z Labiryntu Zła, bo ta książka to tak naprawdę istna kopalnia nawiązań do Zemsty Sithów, więc myślę, że jeszcze nie jeden ciekawy wątek jestem w stanie z niej dla was wyciągnąć. Na koniec chciałbym wyróżnić patronów kanału, którzy dołożyli swoją cegiełkę do powstania tego filmu. Jeszcze raz wielkie dzięki za udzielone przez was wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych materiałach.
Do it.
Wściekłe Wąsy znajdziesz też na Instagramie, Facebooku czy Discordzie. Jeśli masz taką możliwość i chęci, gorąco zachęcam do wsparcia kanału na platformie Patronite. Zostając patronem, nie tylko dostajesz różne bonusy, ale i pomagasz mi tworzyć więcej treści. Link do profilu na Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.